Witajcie. Ja jestem Rivet i dziś mam dla was coś dość unikatowego. Jest to projekt polskiego studia. Połączenie gry i komiksu, tudzież, jak kto woli, powieści graficznej. Jeśli lubicie klimaty noir, cyberpunka, dystopii i innych równie miłych rzeczy, to powinno się wam spodobać. Siłą rzeczy jest polska wersja. Jest to demo, nieskończony produkt, który ma na celu zaprezentowanie mechaniki rozgrywki bez ujawniania zbyt wielu fragmentów fabuły. Zalecamy grę za pomocą kontrolera. No dobrze, że jestem w takowy wyposażony. Dziękujemy za wypróbowanie, udanej zabawy. Myślę, że będzie nawet bardzo udana. To będzie jak cyberpunkowy komiks czytany przeze mnie, <laughs> waszego ulubionego youtubera, miejmy nadzieję. 12 marca 2024 roku. Susan Ballion, wiek 21 lat, kobieta. Barry Edwards, wiek 25 lat, mężczyzna, heteroseksualny, 2,5 tysiąca na koncie, 326 CCS. Podejrzewam, że to są punkty na wzór tych social credit w Chinach. Barry nie ma żadnych aktywności w social media. Bądź jak Barry, <laughs> jeśli chcesz się uchronić przed totalitarnym państwem. 18-letnia Amy i jej fotki z Instagrama ze słodkim kotkiem. William Butler, wiek 29 lat, mężczyzna i zdjęcia z Facebooka, bo jest boomerem. Ekwiwalentem boomera w tej technologicznej przyszłości. Skan nieudany. Podejrzany jakiś typ. Na tym metrze każdy człowiek jest jak otwarta karta w przeglądarce urzędnika państwowego. Barry chyba też jest podejrzany. Więc to pewnie nasi bohaterowie. Dobra, zgubiliśmy ich. Nieźle. Jak na amatora.
Ale po bandziorze z B16 spodziewałbym się więcej. Włam do sieci obserwatorium? Tak tylko trollowałem jajogłowych. To żeś potrolował. To nie były standardowe systemy zabezpieczeń. A ty nie zatarłeś śladów. Psy tak ci wjadą w dupsko, że sam zaczniesz ujadać. Twoje szczęście, młody, że razem z paroma wspólnikami chcemy wziąć cię pod nasze skrzydła. Chwila, nie mów, że jesteś jednym z nich. Tych, no, libertarian, czy jak was. Liberated. Nie dziękuj. Jakbyś nie zauważył, na każdym rogu są kamery, a w każdym terminalu pluskwy. Daj spokój. Złe korporacje, techno-niewola, co jeszcze? Reptilianie? Śmiało, młody, śmiej się, śmiej. Jak psiarnia robiła ci wjazd na chatę, to nie było tak śmiesznie, co? O co poszło tym razem? Nie szczerzyłeś się do kamer? Brak transakcji na koncie? Nie chciałeś, żeby cię szpiegowali? Męska decyzja, młody. W jakim świecie chcesz żyć? W takim, gdzie system wybiera, kto będzie wolny? Czy w takim, gdzie to wolni ludzie wybierają system? Kurwa, wysłali szperacze. Jebane policyjne drony. Nie panikuj. Damy radę, okej? W schowku jest giwera. Osłaniaj mnie. Się robi, szefie. Zniszcz drony. Okej. O, drony też strzelają. Regeneracja zdrowia. Chyba mamy pełne. Mieliśmy go osłaniać, to może się cofnijmy. Ciekawe, w jakim mieście, w jakim kraju w ogóle toczy się gra. Okej. Nieźle, młody.
Halo, halo, jak mnie słychać? Chyba nas zakłócają. Poleciał headshot. Jeżeli mnie słyszysz, idź w prawo. Tam jest centrum danych. Szybko. Trochę dziwnie wygląda grafika w faktycznej grze. Chodź do mnie, przyjemniaczku. A, jakim cudem ja nie trafiłem? Nie, żeby to było niemożliwe, że nie trafiłem, ale w tej sytuacji? Doskonale. Teraz najważniejsze. Musisz dać mi zdalny dostęp do ich sieci. Sprawdź smartfona. Powinien mieć program do kryptoanalizy. Później mi podziękujesz. Okej, cyferki wybieramy. No to po kolei próbujmy. 0 jest na dobrym miejscu. Dwójki, jedynki i dwójki nie ma, trójka jest na złym miejscu. Dobra, to spróbujmy 0, 3, 4, 5. 0, 3 jest dobrze. To kolejne. Ok, jeszcze tylko jednej nam brakuje. 0, 3, 8, 7. I'm in. Mamy dostęp, zajmę się tym, a ty uciekaj. Tak się składa, że to moja specjalność. I strzelanie w kolana. A tym razem w głowę. A teraz zupełnie. Teraz trochę ponad głowę. Trochę, czyli jakieś 1,5 metra. I tak się kończy pierwszy rozdział komiksu. Ale jest też drugi, na to wygląda. To chyba jakaś nowa postać. Best boss ever. Rzecznik Komendy Głównej ogłosił nowe środki bezpieczeństwa w odpowiedzi na atak terrorystów w Chinatown. Zeszłej nocy ofiarą zamachu padł anioł świętej Marty, porucznik Brandon Chang. Troszkę pogłośnię grę, bo chyba jest trochę cicho.
Zasłużony funkcjonariusz policji w dniu zamachu na szkołę imieniem Świętej Marty był jednym z pierwszych oficerów, którzy przybyli na miejsce tragedii. Chang ratował i opatrywał rannych. Wybaczcie, trochę się rozkojarzyłem. Prywatne połączenie. Chyba powiedział, że zaraz tam będzie. I już tam jest. Oho. To wygląda jak kłopoty. Problem sam się rozwiązał. Lubię to. Trochę mało cyberpunkowa miejscówka. Okej. O. Okej. Spróbujmy się skradać, tak jak sugerowała nam to gra. Chodź, przyjemniaczku. No ale jednak wolimy rozwiązania siłowe. Jesteśmy starym gliną, który nie pieprzy się w tańcu. Powiedziałem to bardzo niezręcznie. Chciałem być odrobinę bardziej family friendly, ale wyszło jak wyszło. Winda. Ale najpierw zobaczmy, co tutaj mamy. A, skrzynka. Pewnie trzeba będzie coś z nią zrobić na górze. Jakąś wajchę przyciągnąć. Jak to w gierkach często bywa. O, wróg. Boom headshot tak zwany. Ikoniczny. Okej. Dajemy nura. Widziałem często reklamy tej gry na Facebooku. Zobaczyłem też dzisiaj, że dostępne jest demo. I skoro Facebook, czy raczej deweloper lub wydawca tak bardzo chcą, żebym spróbował dema, no to uznałem, że tak też zrobię. Okej, to mogę się wrócić, ale... Aha, tam na górze jest jeszcze jedna wajcha. Chyba mi mignęła. O tutaj. Sam gameplay jest troszkę drętwy, ale komiksowe wstawki są naprawdę fajne i fabularnie też zapowiada się dosyć ciekawie.
Nie jestem pewien, kiedy wychodzi pełna wersja, czy w ogóle jest już data premiery zapowiedziana, ale jeśli będzie w jakiejś rozsądnej cenie, to sprawdzę. Jeśli chcecie, żebym nagrał pełną wersję, jeśli spodobały wam się te komiksowe wstawki czytane przeze mnie, to kto wie, też to, rozumiem, że tego wycinka nie będzie w pełnej wersji, to jest tylko właśnie takie tech demo. Wybaczcie, mam nadzieję, że moje odstawianie kubka nie było głośne. Więc jeśli chcecie zobaczyć pełną wersję tej gry, może całą serię z niej, gdy już będzie miała premierę, to śmiało piszcie w komentarzach, bo dobrego cyberpunka nigdy za wiele. Też wiele polskich gier w tym roku zapowiedzianych na ten rok właściwie, jest osadzona w cyberpunku. Dziwny zbieg okoliczności, prawda? Okej, to będę mógł teraz dosięgnąć tej liny, rozumiem. A nie, okej. No i lecimy. Nie była to. O, możemy jednak tej liny dosięgnąć. Nie wiem, czy jest sens przesuwać to, bo przesuwanie tej bryły nie jest chyba najciekawsze, bo tutaj też jest lina. Ha. Może prędzej czy później tak czy inaczej będziemy musieli to zrobić, więc może zróbmy to od razu. Jest środek nocy, gdy to nagrywam. Zobaczyłem, że to demo jest dostępne tylko jeszcze kilka godzin. Więc cóż, taki to ciężki żywot youtubera. <laughs> To ja, to jest taka metafora, toczę content na kanał. To jest równie duży wysiłek, co ten wkładany przez tę tutaj postać. <laughs> I cóż mi to dało? Aha, tak, były dwie pary drzwi. Dwie pary drzwi.
Teraz trochę się zestresowałem i się zastanawiam, czy faktycznie tak się mówi. Kiedyś miałem zagwozdkę, gdy coś tłumaczyłem związaną z drzwiami. Aha, dobra, poczekajmy. Też przydałoby się trochę koloru. Ja wiem, że dystopia, totalitarne państwo. Aha, nie, nawet nas nie dotknie. Nawet jeśli będziemy w tym miejscu. Ale troszkę kolorów by się przydało. Okej, więc gramy zarówno... <laughs> W ogóle powinienem na to zwrócić uwagę o wiele wcześniej. Gramy zarówno po stronie Liberated i państwa. Dobrze, że jest pan z nami, kapitanie. Wróg obstawił przejście po drugiej stronie grodzi. Wysłaliśmy drona saperskiego przez szyb wentylacyjny. Proszę, będzie pan potrzebował czegoś mocniejszego. Oj, panowie. Współczuję wam. Trochę mi źle z tym, że gram po stronie policji <laughs> w totalitarnym państwie. Jeszcze jeden ładunek mi został, ale już chyba nie ma wrogów. Tutaj postawiłem? Nie, dobra. Odpalamy. Może też nasi koledzy anarchiści tego nie zauważyli? <laughs> Że dronem stawiam im bomby pod nogami? Wow. No tak, Iwera jest o wiele przyjemniejsza. Jeden anarchol się... Właśnie nawet dwóch. No ale temu nie podstawiłem bomby pod nogi. Ajajaj. O nie, mam nadzieję, że... A, kurczę, muszę od nowa wkładać ładunki. No, rozumiem, znaczy mam nadzieję przynajmniej, że w pełnej wersji będzie można dokonywać wyborów, której stronie się bardziej kibicuje, stanąć po którejś ze stron i szczerze mówiąc, no tak byłbym bardziej skłonny stanąć po stronie wojowników o wolność.
A nie cyberpunkowego, totalitarnego, jak podejrzewam. Kurczę, znowu to zrobiłem. Znowu to zrobiłem. To nawet nie jest trudne. To nawet nie jest trudne. Dobrze, dobrze, ale teraz będziemy mogli znowu wysadzić element wywrotowy. Zaplute karły reakcji. Chcące zniszczyć nasze piękne państwo nad Wisłą. Odpalamy. Dobra, tym razem się uda. Do 3 razy sztuka. Podejrzewam, że już zaraz będzie koniec dema. Nie sądzę, żeby było bardzo długie. Fajna muzyka. Tutaj kolejny będzie. No i leci. O, jeszcze jeden. Więcej was matka nie miała, cytując klasyka? <laughs> A, okej, dobry save. Dobrze, że to nie są właściwie... O, dobra, to trochę są. No może nie zręcznościowe wstawki, ale już na pałę nie będę mógł tego po prostu przejść. No już, już, nie mam całego dnia. A serio? Serio? Okej, dobra. Co mam z tym zrobić? Aha. Jak to wyłączyć? Aha. Pewnie coś tutaj jest. Prewencyjnie. O, kurczę, dron. Dobrze, że państwo gwarantuje nieskończone pociski. Dziękuję, kapitanie państwo. Znowu będziemy hakować. Chyba. Szczury, czajcie się w mroku. Roznosicie swoją zarazę. Dopadnie was śmierć.
Gaz! Skurwysyny rozpylają gaz! Wynoście się stamtąd, już! Nie uciekniecie. Oczyścimy świat z waszego brudu. To koniec waszej tyranii. Okej, więc anarchiści nie są tak dobrzy, jak można byłoby się po nich spodziewać. Cóż za paskudny symetryzm. Dziękujemy za grę. Premiera drugi kwartał 2020. Także ogólnie mam pozytywne wrażenia. Komiks ze strony wizualnej jest fajny, historia zapowiada się ciekawie. Podoba mi się, to może być całkiem solidny cyberpunk. Podoba mi się koncepcja z tym, że gramy zarówno jako państwo, jak i <laughs> ruch oporu. A mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało, bo mi całkiem fajnie się grało. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie więcej z tej gry. I do usłyszenia w kolejnym materiale.